Gdzieś tam masz.
Szanowni Państwo, za minutkę czasu zostanie odczytane pismo, które ma być skierowane do premiera i do wojewody oraz stanowisko naszych mieszkańców.
Ubolewamy z powodu nominacji pani Ewy Jantar na pełniącą funkcję burmistrza Szprotawy. Potwierdziły się nasze obawy co do braku kompetencji i doświadczenia w zarządzaniu gminą oraz pełniącą funkcję. Od listopada 1919 roku do chwili obecnej nie przedstawiła planów prowadzonego
Nie słychać nic!
W relacje radnych i mieszkańcami wykazuje się butą i arogancją. Nie posiadając demokratycznego mandatu, istotnie przemeblowała strukturę Urzędu Miejskiego wbrew porządkom zaprowadzonym przez pracowicie wybranego burmistrza. Nie jest otwarta na dialog społeczny, bezpłynowym przykładem jest negatywny stosunek do inicjatyw oddanych na szprocie aktywności mieszkańców.
Gdzie jest ten? Gdzie ten chłopiec z tymi maseczkami jest?
Mówiła, o czym mieszkańcy pisemnie informowali pana premiera i pana wojewodę. Zatrudniona zastępca, który uchylił się od odpowiedzialności za losy chwili ugaśnięcia nominacji w dniu 17 lipca bieżącego roku. Rezygnując ze stanowiska, nie ponowiła go i powołać. Protestujemy przeciwko instrumentalnemu traktowaniu prawa i działaniu na szkodę gminy poprzez doprowadzenie do sytuacji braku ustawowego kierownictwa urzędu w celu osiągnięcia korzyści osobistych w postaci stanowisk i wynagrodzenia. Protestujemy przeciwko niekompetencji, ośmieszaniu naszej gminy i lekceważeniu jego mieszkańców. W obliczu trudnej sytuacji gminy żądamy poważnego traktowania i pomocy ze strony władz centralnych i wojewódzkich oraz wyciągnięcia konsekwencji względem pełniącej funkcję burmistrza Ewy Jantar.
Tak, to wiem.
Jantar.
Ale proszę głośniej, bo nie słychać w ogóle.
Szanowni Państwo, teraz w imieniu organizatora odczytam stanowisko mieszkańców gminy Szprotawa. My niżej podpisani mieszkańcy gminy Szprotawa pragniemy wyrazić głębokie ubolewanie z powodu ustalonego zakazu pełnienia obowiązków przez wybranego przez nas burmistrza Szprotawy pana Mirosława Gosika. Gmina jest jednostką samorządu terytorialnego pozostającą w bardzo trudnej sytuacji finansowej i prawnej.
Tam się chyba podpisują w zeszycie.
Budżet jest obciążony wielomilionowym długiem, a wobec gminy toczą się postępowania sądowe o potencjalnych poważnych skutkach finansowych. Ustanowienie zarządu komisarycznego z likwidacją gminy włącznie są realnym zagrożeniem dla naszego samorządu. Powołana przez premiera osoba pełniąca w zastępstwie funkcję burmistrza od listopada ubiegłego roku do chwili obecnej nie przedstawiła pomysłu na wyprowadzenie gminy z zadłużenia przy jednoczesnym zapewnieniu wypełnienia przez urząd ustawowych zadań zaspokajających potrzeby lokalnej społeczności.
Szlak mnie trafia, że my się dusimy, a policja stoi bez maseczek.
Niestety nie potrafi również nawiązać pożądanego dialogu z mieszkańcami gminy i Radą Miejską. Przeciwdziała inicjatywom oddolnym, co podkreślamy w skargach do premiera i wojewody lubuskiego.
Daj mi się napić.
W takich okolicznościach rokowania co do przyszłości gminy są złe.
Gdzie jest ten pakiet z maseczkami? Ten na rowerze? Mhm. Tu gdzieś stoi.
W trosce o dobro gminy i losy jej mieszkańców, a także z uwagi na złą sytuację ogólną jednostek samorządu terytorialnego, domagamy się, aby umożliwić
A co? Załatw mi maseczkę jedną. On nie ma,
Kurde,
zarządzanie i
tylko ten ma.
będę w domu, co nie?
ratowanie gminy przez prawowitego wybranego w demokratycznych wyborach burmistrza Szprotawy pana Mirosława Gosika.
To nagram sobie takie coś.
Apelujemy i prosimy o uszanowanie świętej zasady, jakże ważnej w budowaniu poprawnych relacji wśród społeczeństwa, że osoba nieskazana prawomocnym wyrokiem pozostaje niewinna.
Już tak z takiego ujęcia. Albo z boku. Albo to i to. Żeby sobie zobaczyć, jak on stoi.
Dziękuję bardzo.
To jest dobry pomysł, żeby ten chyba tak mogło nagrywać, wtedy człowiek sobie łapie błędy.
I to jest tak fajnie, co nie?
Zmieniam tempo, to będę możliwe.
No sobie to nagram.
Weźmy. Po czym takie coś?
Znaczy sam się tak nagram, po prostu sobie nie wiem.
Szanowni Państwo, tutaj teraz głos oddam rzecznikowi mieszkańców, panu Krzysztofowi Burzyńskiemu.
Dodam sobie plecak i dam telefon na plecak i się nagrywam.
Zapraszam bardzo.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, w 90 roku zostałem tutaj wybrany przewodniczącym Rady Miasta i Gminy Szprotawa.
Jakiś pisior.
Wcześniej 2 lata wcześniej, rok wcześniej, przewodniczącym Solidarności RI w województwie. Wtedy rozpoczynałem i rozpoczynaliśmy, uważam, dzieło. Rozpoczynaliśmy ogromnie napompowani wręcz optymizmem, nadzieją i ta nadzieja przez wiele lat była właściwie zaspokajana. Niestety ostatnich kilka lat tutaj również w gminie Szprotawa te nadzieje nieco się zmieniły, generalnie się zmniejszyły. Nie tylko, że nie dzieje się wszystko dobrze. Już poprzednia kadencja burmistrza była tym, co spowodowało generalny sprzeciw mieszkańców gminy i dzięki temu został wybrany burmistrzem pan Gąsik Mirosław. W ciągu jednego roku zmieniło się tutaj w gminie, w urzędzie również bardzo dużo. Przede wszystkim potworne zadłużenie, które spychało nas na sam aut województwa, które mogło spowodować zarząd komisaryczny, zostało bardzo wyraźnie zmniejszone dzięki przeróżnym, nie będę tutaj szczegółowo mówił, bo zresztą nie zapamiętam tego wszystkiego dokładnie.
No, potem pogadamy.
Proszę Państwa, powstały rzeczywiście duże nadzieje, ale chciałbym powiedzieć może o czymś ważniejszym, żeby Państwa nie zanudzać. Mianowicie dzisiaj jedna z gazet w wywiadzie, którego udzielałem akurat tej gazecie, zapytała mnie: Panie Krzysztofie, czy pan jest naprawdę przekonany o niewinności? I to już nie było pierwsze pytanie ze strony mediów, czy o niewinności pana Gąsika Mirosława. Ja powiedziałem, że w ten sposób. Proszę pana, gdybym tylko w 1% był przekonany, że jest niewinny, to również wystąpiłbym w jego obronie. Gdyby był przekonany w 50%, to na pewno wystąpiłbym innych, namawiałbym, żeby wystąpić w jego obronie. Ale proszę Państwa, ja jestem przekonany o niewinności w 100% i w takim wypadku jestem absolutnie zobligowany, zobowiązany, żeby wystąpić w obronie burmistrza, bo wtedy występuję w obronie gminy, bo wtedy występuję w obronie was, nas wszystkich. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać jeszcze głos w sprawie naszego dzisiejszego spotkania i wyrażenia swojego sprzeciwu? Proszę bardzo Pana Przewodniczącego naszej Rady Miejskiej Andrzeja Sambuckiego.
Ja coś powiedzieć.
No to była piosenka, że z telewizją i jak było w tym filmie
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, jako przewodniczący Rady w Szprotawie w pełni popieram poczynania i działania mieszkańców.
był tak jako to był narkomanem, potem wygrał ten bieg ten był tym, co stawali na YouTube i
W pełni się z nimi zgadzam i utożsamiam. I uwierzcie mi, proszę Państwa, że to jest prawda. To, co zostało odczytane, to, co zostało powiedziane, generalnie w naszej małej ojczyźnie, w gminie Szprotawa, nie najlepiej się dzieje. Burmistrz Mirosław Gąsik konsultował wszystkie poczynania z radnymi, przynajmniej w większości z radnymi, i te poczynania były jakby zatwierdzane, uzgadniane. Często się spieraliśmy, kłóciliśmy, one przyniosły efekt. Przyniosły efekt w postaci, że dostaliśmy tę gminę zadłużeniem 66 milionów, a po roku o prawie 3 miliony zostało zmniejszone, 63 ponad miliony zostało zmniejszone. Płaciliśmy zadłużenia i pierwszy rok od wielu, wielu lat wyszedł na plus. Zaczęliśmy spłacać długi, a sami Państwo, jeżeli się interesujecie, wiecie, że bardzo dużo prac, robót na terenie gminy zostało zrobione, dróg, innych spraw, które służą z korzyścią dla wszystkich mieszkańców. Takie były założenia. Dzisiaj pani pełniąca obowiązki nie ma zamiaru konsultować, przynajmniej nie konsultuje z większością, może z poszczególnymi radnymi, ale o tym nie wiem, gdzie deklarowaliśmy i deklarowałem jako przewodniczący Rady, ponieważ jesteśmy w trudnej sytuacji, nie dzielmy, nie kłóćmy się, współpracujmy razem dla dobra naszych mieszkańców. Niestety nie udaje nam się. Efekt jest taki, że załóżmy ja tak przykładowo zostałem podany do prokuratora jako przewodniczący Rady, nie wiem za co, no są niby jakieś tam zarzuty, prokurator nie widział żadnych podstaw, jest do sądu, kolega radny jest też w sądzie, inni pracownicy zostali zwolnieni bez żadnych konsultacji, gdzie opieraliśmy pracę gminy właśnie na pewnych ludziach. Ludzie to są skarb, to jest skarb i fachowych ludzi, tak jak panią sekretarz, zwalnia się, żeby tylko zwolnić, to nie jest dobre rozwiązanie. Więc uwierzcie mi, proszę Państwa, że popieramy Cieszę się, że jest to inicjatywa mieszkańców, że mieszkańcy sami doszli do tego, że widzą, co się dzieje. Mam nadzieję, że tutaj pani pełniąca obowiązki opamięta się, że mimo wszystko jeszcze raz chcemy wyciągnąć tutaj pomocną dłoń dla dobra tej gminy, proszę Państwa. Nikt nie ma aspiracji politycznych, nie mieszamy w to polityki. Bo często jest to nam zarzucane, gdzie myślę, że chyba w większości rady nie ma tutaj członków żadnych partii. My jesteśmy społecznością lokalną, która ma pracować na rzecz wszystkich mieszkańców. My tutaj chcemy mieszkać, żyć, spotykać się z wami, uśmiechać, a nie kłócić. Więc mam nadzieję, że ten apel uzmysłowi tę sytuację, która no, nie jest dobra dla naszej gminy. Dziękuję Państwu.
Szanowni Państwo, sytuacja, jaka spotkała naszą gminę, nie dość, że jesteśmy w trudnej sytuacji finansowej, to sytuacja związana z zatrzymaniem naszego burmistrza Mirosława Gąsika postawiła nas jeszcze w bardziej złożonej i trudniejszym momencie. Można powiedzieć, że jest to historyczna sytuacja, historyczny moment. Czegoś takiego jeszcze w samorządności szprotawskiej nie było. Bardzo ubolewamy, no jeżeli mamy do czynienia z taką sytuacją, ja rozumiem, są pewne obostrzenia prawne, ale osoba wyznaczona jednoosobowo do zarządzania gminą powinna kontynuować politykę, na którą wyrazili zgodę mieszkańcy, głosując i wybierając naszego burmistrza. To mieszkańcy wyrazili zgodę na przeprowadzenie reform. To mieszkańcy wyrazili zgodę na zmiany w strukturze organizacyjnej. To mieszkańcy wyrazili zgodę na to, że czeka nas zaciąganie pasa, że musimy oszczędzać, żeby finansowo tą gminę ratować. Polityka prowadzona przez niespełna 11 miesięcy diametralnie zapisała się w historii naszego samorządu tym, że po raz pierwszy od kilkunastu lat nasza gmina się nie zadłużała. Różnica między wpływami do budżetu a wydatkami wyniosła ponad 3 miliony złotych. Zostały zaoszczędzone pieniądze w kwocie ponad 2 milionów 700 tysięcy. Z tych pieniędzy powstały inwestycje. Z tych pieniędzy zostały spłacone zaciągnięte zobowiązania. Pomimo tak trudnej sytuacji, w której nawet żaden bank nie był w stanie nam pożyczyć ani złotówki kredytu, burmistrz Gąsik musiał podjąć radykalne działania, niepopularne działania związane z reformami. Przede wszystkim z reformą oświaty. Jest to obszar, który wymaga największych działań i najpoważniejszych w skutkach, niepopularnych, związanych też ze zwolnieniami. Te reformy doprowadziły do tego, że gmina zaoszczędziła ponad 3 miliony złotych, co dało szansę na dalszą kontynuację i dalsze istnienie tej naszej gminy.
Została utworzona po raz pierwszy jednostka w postaci Centrum Usług Szkolnych. To jest jednostka, która zarządza wszystkimi szkołami na terenie naszej gminy. To utworzenie tego ciała dało nam duże możliwości. Przy jednoczesnym zaciskaniu pasa, przy jednoczesnych oszczędnościach, sami Państwo zauważyliście, że były inwestycje skromne, ale były inwestycje oczekiwane przez mieszkańców. 7 km dróg na terenach wiejskich, na terenie Szprotawy, modernizacja chodników, wybudowanie parkingu przy tak długo oczekiwanego przy cmentarzu, skweru czytelnika, modernizacja jednostek oświatowych. To są realne skutki działań, pozytywnych działań wynikających z przeprowadzonych reform. I tego właśnie żeśmy oczekiwali. Zmiany w strukturze organizacyjnej urzędu. I to wszystko zostało zdemolowane, obrócone do góry nogami. I cały czas jako Rada Miejska ubolewamy, że w tej obecnej sytuacji nie ma kontynuacji tych reform. Naprawdę istotnie potrzebnych dla naszej gminy, dla naszej społeczności, bo to my tworzymy naszą społeczność. Dlatego ja też utożsamiam się z mieszkańcami, którzy już mają dość, którzy widzą tą niekompetencję i mamy nadzieję, że ta sytuacja się zmieni, że wybrany w demokratycznych wyborach, uznawany zgodnie z konstytucją za osobą niewinną, póki nie zapadnie wyrok, nasz burmistrz Mirosław Gąsik wróci do naszego urzędu. Dziękuję bardzo.
Przepraszam, mam nadzieję, że Państwo mi wybaczą ponowne zabranie głosu, ale przyszło mi w tej chwili tak ad hoc do głowy, że gdybym odszedł stąd i nie powiedział czegoś, co jest na pewno ważne, może najważniejsze. Mianowicie, proszę Państwa, to wszystko, co teraz się stanie, zależy od nas, zależy od Was. I przed chwilą prawie mieliśmy spotkanie z kto najbardziej jest kompetentny w sprawach tych prawnych. Powiedział, że czeka nas nie krótka droga, trudna, ciężka droga. Dlatego, że tak to prawo jest ułożone jakoś, że nie na pewno jutro nie przyjedziemy tutaj z taczkami, nie weźmiemy miotły i nie zrobimy porządku. Niestety. Będziemy musieli robić to stopniowo, ciągle i do końca, aż do końca kadencji. Ale to właśnie od nas wszystkich zależy, czy weźmiemy się do roboty, czy każde następne spotkanie nie będzie na 100, 200, tylko 500 czy więcej osób. Nie tylko Szprotawa, ale gmina Szprotawa. Nie tylko gmina Szprotawa, ale powiat czy województwo. Radni, którym zależy na tym, żeby ta Polska samorządna wróciła, żeby była tam, gdzie powinna być. Dziękuję Państwu.
Jak się schowała, wielka pani.
Czy ktoś z zebranych chciałby jeszcze głos zabrać? Ja tutaj jeszcze przypominam, że wśród nas krąży lista do podpisania petycji skierowanej do premiera i do wojewody oraz lista poparcia dla burmistrza Mirosława Gąsika.
Szybciutko się schowała, widziałeś? A może tam poprosić trzeba ją, żeby wyszła.
Pierwszy, byłaś pierwszy.
Tu okno było uchylone, widzisz?
Przepraszam, rady nie są dla społeczeństwa. Ja się zgłaszałem o to kilkakrotnie tutaj do was, wy żeście nie pomogli, dopiero gazeta lokalna musiała mieć. To jest wasze działanie? Co to jest?
Ile ci dali za to?
Trzeba dla społeczeństwa działać, nie kurde,
Ile ci dali?
zmniejszyć diety. Jak jesteście zarządowi, diety trzeba zmniejszyć.
Człowieku, ile ci dali za to, żebyś tutaj przemawiał?
Dobra, Janosik, dzięki weź.
Tak jak wybory sobie kupili, tak i ciebie kupili sobie.
Dokładnie.
Ja płacę podatki na to, bo
Jesteś na łasce tych obywateli, człowieku. Ty się w życiu nie zhańbiłeś pracą.
im chodzi o...
Wstyd, siedzisz na tych zasiłkach i żebyś no
Mówisz?
Szanowni Państwo, ja bym prosił chętnych do
tak, tylko patrzysz, żeby ci dawali.
Weź
podpisania listy.
No.
się posiedź.
W Autobusie stoi organizator dzisiejszej
Idź, mamo, podpisz.
Gdzie?
manifestacji, pani Iza.
Tam idź, ja nagram. Daj, trzymaj.
Proszę się do niej zgłosić
Ja sobie pójdę.
i wyrazić swoje poparcie. Oczywiście ta lista jeszcze będzie krążyła przez jakiś czas.
Tylko na dzisiaj, to nie pedagog. To była niby historyczka, to była histeryczka.
To jest histeryczka. Dokładnie teraz się schowała w oknie.
Rzuca.
Jak zbliżyliśmy telefon, to ona ucieka.
Tak, bohaterka, bohaterka.
Tak?
Tak.
Chodź, tak. Dzieci rzucała kluczami.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że temat dzisiejszej
Ja pamiętam, jak moja córka w którejś tam klasie.
A pan funkcjonariusz bez maseczki nie rozumie tego. My musimy tutaj się męczyć, a pan bez maseczki.
Który to jest funkcjonariusz?
Tam jest.
stosunkowo do reżimu sanitarnego,
Zaraz podejdę się zapytam, czy jego nie obowiązuje.
Właśnie.
Przepraszam, ja pójdę.
to znaleźć
Dzień dobry. A pana maseczka nie obowiązuje? Bo my za brak maseczki dostajemy mandety.
Zachowałem, ale zachowany jest dystans, tak? Nie ma, niech pani podeszła.
Ale my też mamy tam dystans, a pan bez maseczki. Proszę pana dane. Proszę się przedstawić.
Aspirant sztabowy Artur Sikora.
Dziękuję bardzo. A pani?
Oni się ukrywają nawet nazwisk.
Proszę pani dane. Teraz nie, że pani ma. Proszę swoje dane.
Aspirant Marta.
Dziękuję bardzo.
Ci państwo stwierdzili, może mamy, może nie mamy, ale spisałam dane, więc trzeba zrobić z tym porządek. Skoro my musimy być niewolnikami, ich to też powinno dotyczyć.
Nie ma maseczek?
Nie ma, nie ma.
To jest strażnik?
Nie, to jest policja.
Policja.
O.
I tu jeszcze, i tu jeszcze, bo tu pan nie podpisał.
Tak.
Tak, to są dwie listy.
Ale oni nie mają nazwisk. Dlaczego?
No bo się ukrywają, teraz podali, jak żeśmy wylegitymowali, a szukali w kieszeni, a nagle zgubili maseczki, a my za to płacimy po 500 zł, jak nie mamy.
No. No. Ale to nie jest policja, to jest milicja.
Dokładnie.
Teraz tak, ma pan rację.
Teraz to jest milicja.
Te dwie kolejki, tak?
Tak. To dwie listy?
To jest ta lista poparcia, tak?
Tak, tak.
Nie no, ja mam stać w tej kolejce, ale już tu stanąłem.
To my już za panem.
Nie, nie, bo tutaj chyba z mamą będzie odjeżdżał tego, to niech już.
Na dole też?
Tak, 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 bo to dwie listy są. Do wojewody i do tego. Do tego kłamczuszka. Tutaj już pan stoi dosyć długo, tak.
Dobra. I tu.
Kolejki się. Kolejka. Podpisujemy.
Kto następny? Proszę.
Chcę zrobić fotkę, tak?
O, tak?
Zaraz pogadamy, no.
Mhm.
Czy jakiekolwiek słowo nie odda, czy pieniądze jakieś, czy to zastąpią zrekompensują
Tam widzisz, tam gdzie są niebieskie te?
Mhm.
Tam tutaj patrzy.
jeżeli ten środek